No, co można powiedzieć o meczu? Na pewno bardzo nerwowy. Od samego początku było widać usztywnienie u nas, a może i nawet trudy meczu wczorajszego, że tak powiem, bo jednak to było dzisiejszym meczu widać, że chłopacy no, poczuli wczorajszy mecz, bo wczoraj zagrali na 120 albo nawet na więcej procent i dzisiaj były ciężkie nogi na tym boisku. Dodatkowo Holendrzy zdobywają pierwszą bramkę i wkrada się naprawdę nerwowość i na chwilę nam się udało wrócić w poziom naszego hokeja i udało się zdobyć bramkę na 1-1. Tak myślałem, że szkoda, że ta połówka się skończyła, bo myślę, że jakbyśmy utrzymali troszeczkę to tempo, to udałoby nam się wyjść na prowadzenie. Jednak no, połówka, przerwa, znowu chłopacy zeszli z tych obrotów trochę i znowu było im ciężko wskoczyć z powrotem na te obroty, a Holendrzy bardzo fajnie rozgrywali swoje akcje i tworzyli sobie no, na początku drugiej połowy bardzo dużo sytuacji. My się ograniczyliśmy do jakichś kontr. Udało nam się dopiero zdobyć krótki róg gdzieś, myślę, że to była 8 minut, 9 minut do końca, zdobyliśmy krótki róg. Fajnie, że go wykorzystaliśmy i doprowadziliśmy z powrotem do remisu. Myślę, że końcówka trochę znowu nerwowa. Też sędziowie trochę dokładają tu swojego, nie chcę, nigdy nie narzekałem na, ale a ugryzę się w język. Było wszystko ok. Jesteśmy najważniejsze, że jesteśmy w półfinale. To był nasz cel. To się nam marzyło. Chłopacy dzisiaj płakali po meczu, łzy po prostu szczęścia. I to było najważniejsze, że ta publika pierwszy raz, ja się cieszę dzisiaj bardziej niż wczoraj, zdecydowanie, bo dzisiaj był naprawdę gatunkowo mecz bardzo ważny. A jutro jest nowy dzień i walczymy o finał.
Ja mam pytanie a propos właśnie jutrzejszego meczu. Skoro dzisiaj były ciężkie nogi, czy jutro nie będzie jeszcze gorzej?
Nie, myślę, że nie, dlatego że to jest tak, że jak facet dostanie, moim zdaniem, jest taki, mecze są dosyć falowe, jeszcze taki jak na turniejach byłem, z reguły nasi Polacy tak reagują, że po bardzo dobrym meczu, gdzie ich ponosi też fantazja i naprawdę naciskają, jest gdzieś ten dołek taki fizyczny.
Ale jutro oni będą gotowi jeszcze więcej. Troszeczkę też może ma na to wpływ, że mamy takie podziębienia powoli się pojawiają, a to zawsze jest przy wysiłku fizycznym gdzieś gorączki i takie rzeczy. Na pewno to dzisiaj miało wpływ, a chłopacy za chwilę dostaną odpowiednią ilość leków, witamin, doktorzy już i maserzy dbają o nich, również Bogdan. Także wierzcie mi, że z nich już zeszło i teraz oni pokażą hokej.
Czyli stres już zszedł i teraz wszystko co było.
Trenerze, oczywiście kalkulacji żadnej nie było, ale w samej końcówce tylko...
Nie, tak miało być.
Ale to co, lepiej z Rosją grać, czy z Austrią?
Nie, na pewno. Dla mnie to jest, jedni mają przewagę, znaczy to są dwie różne drużyny, i Austriacy, i Rosjanie. Nie można do nich podchodzić jednakowo. Mają różne taktyki, gatunkowo. Nie wiem, jak to ocenić. Ja będę teraz myślę tylko o meczu z Austrią i będę się przygotowywał do meczu z Austrią. Jakbym miał Rosjan, bym się przygotowywał do meczu z Rosjan. Mamy materiały, już część już jest porobiona. Mała nocka spędzona z komputerem i będzie ok jutro.
Jakby miał pan tak powiedzieć, która drużyna właśnie bardziej leży nam, Rosja czy Austria? Stylem.
Powiem szczerze tak, uważam, że może być... Nie, nam nie leży żadna drużyna. To mogę tak powiedzieć, nam nie leży żadna drużyna. My się musimy nastawić na to i na ich słabości, na ten. To nie ma lepszy, gorszy. Nie mogę powiedzieć, że szkoda, że...
Mają jakieś słabości te drużyny, tak?
Mają. Szkoda, że nie trafiliśmy na... Nie mogę tak powiedzieć, żebyście nie mnie to... Że szkoda, że nie trafiliśmy na Rosjan, bo coś tam, coś tam. Bo to samo mogę powiedzieć o Austriakach. Szkoda, że nie, bo coś tam, coś tam. I tak jak mówię.
Czy to nie jest jednak tak, że Rosjanie są bardziej nieprzewidywalni, tak tacy trudniejsi do zweryfikowania?
Czy są nieprzewidywalni? Nie powiedziałbym.
Gdańska fantazja.
Tak, na pewno mają bardzo dobrego zawodnika. Jest to Azarow. I wszyscy o tym wiecie, widać jak on gra. Widać, że moim zdaniem, jeżeli jest to bardzo klasowy gracz, troszeczkę trapiony przez kontuzję, ale na pewno zna się na hokeju halowym i jest z niego pożytek. Ale drużyna Austrii ma takiego samego gracza, znaczy może nie takiego samego, innego pokroju, ale też bardzo dobrego lidera, którym jest Benny Stranz.
A w naszej ekipie jest dwunastka.
Można się chyba spodziewać, że ten mecz z Austriakami będzie takim spotkaniem pełnym podtekstów i dodatkowych emocji, bo w drużynie austriackiej jest dużo, powiedzmy, osób z polskimi korzeniami, czy wręcz Polaków, więc chyba podejdą niektórzy do tego spotkania z Polską bardzo ambicjonalnie, no i w drugą stronę również.
Myślę, że nie, myślę, że nie, że jest tam powiedzmy kolonia Polaków, która wyjechała, są to moi znajomi również. Myślę, że oni się cieszą też, że grają z Polakami w półfinale, bo fajnie się z nimi spotkać. Ja szanuję bardzo trenera austriackiego za jego wkład w hokej halowy i co robi. Są to mistrzowie Europy, także fajnie będzie medialnie rzucało się, gramy z mistrzami Europy.
Telefon przed meczem? Tak zadzwoni za.
Nie, no nawet nie mam, on chyba nie ma też mojego, widujemy się tylko tak, cześć, cześć i zawsze porozmawiamy, zawsze jest...
Nie będzie żadnych SMS-ów.
Nie, zawsze Frank jest bardzo, bardzo miły i otwarty do mnie, ja również do niego, szanujemy się nawzajem. Cieszę się, że będziemy mogli się spotkać i powalczyć na boisku.
Ale jak już poruszyliśmy temat Austrii i polskiego wkładu w austriacki hokej, to czy to tak, że im silniejsza jest ta polska kolonia, tym hokej austriacki, przynajmniej halowy, jest lepszy, bo jednak zrobili bardzo duży postęp przez te 4 lata chociażby. Czy to też może być jakiś ich atut przed meczem z Polakami?
Znaczy, powiem szczerze tak, że na pewno Polacy włożyli jakąś cegiełkę w rozwój hokeja w Austrii, bo pracują tam, trenują młodzież, jest tam nie wiem ilu trenerów, ale troszeczkę z Polski jest trenerów, jest zawodnicy są z Polski. Na pewno tak, ale to nie tylko Polacy włożyli wkład w austriacki hokej, bo jest też dużo ściągniętych wcześniej czy w przeszłości chłopaków z Niemiec, którzy też rozwijali hokej halowy i gdzieś ten Austria postawiła na rozwój przez zaciąganie, bo Frank jest Niemcem i myślę, że mają dosyć blisko i język nie jest problemem, dlatego też Niemcy to rozwijają, ale to nie jest tak, że Austria zawdzięcza wszystko Niemcom i Polakom, bo to tak nie jest. Ja nie chcę...
To pół Europy pracuje na ten sukces.
Nie, nie, nie. Również Austriacy. I w dużej mierze oni. I w dużej mierze oni. Dziękuję.
Gratulacje.